Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Xajmon i dzisiaj pogram sobie w Pou, na telefon oczywiście. I dzisiaj będziemy sobie pobijać rekordy w grze Sky Jump. Tak, dokładnie. I przy okazji może Skyhop trochę, ale dzisiaj główną grą będzie Skyhub. Boże, Sky Jump. Dlatego no, bez przedłużania gramy. Mój rekord to 271, to tam, gdzie były samolociki już. Ja nie będę nic mówił, bo się muszę skupić. Będę głośniej mówił. W razie czego. Kurde! Jakie to było chamskie z tej strony gry. Trochę. Ale zauważycie, że tam była sprężynka. To też było chamskie, bo nie mogłem nigdzie wlecieć. A w ogóle to jest gra mojego dzieciństwa, więc się zalicza do serii. Nazwę to gra mojego dzieciństwa. W razie czego. Coraz dalej jesteśmy. Tu chyba będą samolociki nawet. Uwaga.
Tak, są samolociki, proszę bardzo. Czyli to miał być mój dzisiejszy cel na odcinek. Więc w sumie to już nawet mi obojętne, czy ja teraz zginę, czy nie. O, fajne są też te parasole. Parasole. Kurna. Powiedziałam kurna, jakby coś. Dobra, no to jak już doszedłem tam, gdzie chciałem, no to teraz pogramy sobie w Skyhop. Bardzo podobna gra, tylko że trochę inne sterowanie. Nienawidzę właśnie tego. No nie! Dobra, oprócz tego też wam pokażę dzisiaj mojego Pou. No wiem, że on jest, no, nie wygląda ten tak dobrze. Znaczy, wygląda elegancko, ale jest całkiem mały. A to tylko dlatego, że mam nowe konto. Jak byłem mały, to miałem, kurde, nie wiem, który level, ale był bardzo duży. Możecie zauważyć, że ja tu mam także 37% dorosłości. Także no. Tu mam ubrania właśnie. Ale za 15 zł kupię sobie chyba pieniążki trochę do Pou. Pieniążków. Żebym mógł sobie kupić ciekawe rzeczy oczywiście. Ale tak naprawdę to mi zależy na levelu najbardziej. 37% dorosły. No właśnie, ja bym chciał właśnie, żeby ten Pou był dorosły. Bo chyba wtedy będzie silniejszy. Pogram sobie jeszcze w Pet Walk. To jest taka gra, że idzie się ze swoim zwierzakiem na spacer, ale niestety ma się przeszkody. No i trzeba je usuwać. Tak.
Dobra, jeszcze chciałem wam pokazać jedną grę. Akurat jedną z moich ulubionych. A mianowicie jest to jazda autem właśnie. To jest akurat mój biom. Niestety tu jest ciężko. Wow! Widzieliście to? Wow! Jakie to było ładne! A ja nic nie klikam, ty. <laughs> Nie, nie, tak. No bo to jest tak troszeczkę bez sensu granie na tych biomach. Mogę wam jeszcze tyle powiedzieć, że będę miał to auto. Tak, to właśnie to. A dopiero jak będę miał 6000, <laughs> więc jeszcze trochę sobie pozbieram. I jeszcze deskorolka jest fajna. Tak jak możecie zauważyć w tej grze chodzi o to, że jesteśmy naszym Pou sobie oczywiście i musimy klikać odpowiednio w ekran, aby nie spaść na dół. Na dół, tak jakby, no na dół po prostu. Musimy być na tych pagórkach, tak jakby. Przeskakiwać z jednych na drugie. Z czasem robią się one coraz większe, im więcej gramy. Znaczy, im dalej zachodzimy, im większy mamy rekord, tym one są trudniejsze do przeskoczenia. Na szczęście my mamy tutaj double jumpa chyba. Tak, mamy double jumpa. Jeszcze chciałem dodać, że jest coraz szybciej. Im więcej właśnie rekordów nabijamy, więcej wyników, to tym Pou jest szybszy, jest trudniej. Zresztą sami zobaczcie. O, w ogóle mam osiągnięcie, a bo ja w to mało grałem. I jeszcze chciałem wam pokazać, że tak powiem, siostrzaną grę do tej Cliff Dash. To jest taka deskorolka, tylko że no nie powiem, że powiem, że nawet, że troszkę inna. A nawet bardzo inna. Znaczy, patrzcie.
Jak na początku możecie zobaczyć tutaj, że no to jest taka podobna gra do tamtej, tylko że tu jest tak jakby musimy się przemieszczać między tymi pagórkami trochę w inny sposób. Bo albo palcem w dół, albo w górę i Pou będzie w zależności od tego, jak palcem będziemy ruszać, to w zależności od tego właśnie Pou będzie albo na dół, albo na górę. A musimy także uważać na różne przeszkody, typu jakieś latające te. Znaczy, typu na jakieś te, no jak to się nazywa? Na taką kulkę trzeba uważać z liści albo z czegoś tam, która nas spycha. I nie możemy też spaść na dół oczywiście. O, właśnie ją widzieliście. Tam na górze była i jeszcze na kamienie trzeba uważać. Oj, sorry. No i niestety, ale też mam 200 metrów. No to także no tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tym oto panem, właśnie z tym śmiesznym, to dajcie znać w komentarzach, bo to nie zalicza się do serii z Pou, jeżeli takowa będzie, to się zalicza do serii gry mojego dzieciństwa. Także no, piszcie, czy chcecie serię z Pou. Także no, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku, bądź też live'ie. No i cześć.